Halo, halo, kontynuujemy e, Atomfalla i udajemy się od razu do lasu, zobaczyć, co tam się dzieje. Tu jeszcze tak sobie zajrzę, bo są jakieś przedmioty, ale chyba gdzieś w tę stronę muszę iść na północ bardziej. Jest przejście do lasu. Ciekawe, czy oni tamtędy dadzą mi przejść. Czy będę musiał się cofnąć do tunelów, tak jak tu wszedłem? Bo tam też było przejście do lasu.
Not sure I like the look of you.
Nie interesuj się, koleś. Tak, bo tutaj oni stoją. Ciekawe, czy dadzą mi podejść.
Those villagers doing it for us.
O! Mamy jakiś przedmiot. Klej i bomba, na którą nie ma miejsca. Dobra, zapiszę i zobaczmy, czy pozwolą mi podejść.
Citizens of Wyndham, the army is here to help and protect you.
Jest znak nie iść na swoją śmierć.
Trust us and help us to help you. Follow the protocol.
Outlaws sniffing around the village perimeter again. We
Ale nic nie zrobili. Okej.
You are leaving Wyndham, and the quarantine protocol is no longer responsible for your safety.
Dobra, dobra.
The area you are entering is known to contain outlaws, lunatics, and monstrosities.
Okej.
Remember, a warning shot is a wasted bullet. You have been warned.
Dobra, skończysz. No to logicznym wydaje się udać się najpierw do dworku. Jako taki, powiedzmy, główny cel. Tylko że podejrzewam, że tędy wejdę albo do bunkra, albo do tych tuneli. I dobrze by było, jakbym się rozpakował. Dobra, nic tu nie ma.
A, tu jest węzeł. Okej. I są banici. Dobra, a przynajmniej jeden. Na razie widzę. A, jest więcej. O, tutaj jeszcze jeden. Dobra. Może przetestuję sobie ten nóż. Przypiszę go sobie zamiast siekiery. Dobra, jest chyba trz- trzech albo czterech. Uda mi się ciebie załatwić? Po cichu?
I know. Bloody piece of cake this is. Yeah, you tell him.
Udało mi się tylko jednego.
Fire it. Bloody hell. Whoa. Got to reload. This isn't over.
Dobra.
I'm not let. Christ, you proper buggered you are. <sighs> Oh, I'm hurt bad. <sighs>
Nie było złe, ale tamtym bym zabił go na hita. Pała z kolcami. W sumie go, mogę ją wziąć i schować. Mam slot. Może wezmę strzelbę. Jest pewnie więcej warta. Jak to się wyrzucało? F. No kurde. Wypad. O. W ten sposób. Ten Mali Enfielda. No tego to już nie zmieszczę. Tu jest spokój z zapasami. O, punkt umiejętności. Tkanina nie ma miejsca. Amunicja do pistoletu. Chyba będę musiał porobić sobie bandaże i schować je do skrytki. Ale to wrócę po to, bo zgaduję, że będzie jakiś tutaj do schowania. A kurde. <clears throat> Miałem eksplorować las, a wszedłem do węzła znowu. Czyli patrząc na to, tu powinno być tak. Rura. Dobra. Przechowaj strzelbę. Schowaj to.
Apteczki. To mołotowa sobie zostawię. Pistolet. Jak stoję z amunicją. Okej. Mm. Do strzelby, do pistoletu i tkanina. Dobra. Zrobię trochę tych bandaży. Dobra. I te bandaże do skrytki. I wrócę się teraz pozbierać tutaj to. Przegapiłem nabój. No. Jeszcze tu coś. A, tego nie wezmę. Dobra. Czy ze szkła się robi coś? A, tylko że z tkaniny też. Ja nie chcę tkaniny marnować za dużo. Coś innego ze szkła. Tutaj też tkanina. O, tutaj się nie robi. Zrobię sobie ze dwa takie. Może nawet trzy. Dobra, i pozbieram szkło. Tutaj jeszcze jeden z nich miał szkło. Ten chyba. Zgadza się. Dobra, i was na przechowanie i wezmę sobie w sumie jeden bandaż. Dobra. I otworzę te drzwi.
Access denied. Unauthorized. Uh, access granted. The interchange.
Od razu zajrzę tam. Dobra. Jest wtargnięcie.
Raport o zasilaniu. O kurde. Ile ich tu jest? Fuck. Palcie się, gnoje. Małe. Jest ich więcej jeszcze. Dobra. Amunicja do strzelby, ale mam pełno. Naukowiec. Nowy trop. I w lesie jakieś współrzędne. Znów amunicja do strzelby. Dobra, tu są kolejne drzwi. Że jestem od tej strony, że nie da się otworzyć. Nie ma zasilania. Tam mógłbym przejść, ale to zaraz. Czy ja ją przeszukałem? Nie. Podejrzana roślina. Zarodniki. A, nie mogę nic z tym zrobić, bo nie mam umiejętności. A, i tam jest w stronę Windham, dlatego... Dobra. A tutaj? Magazyn danych alfa.
Tak, i tutaj też jest zasilanie potrzebne. Nie mam miejsca na złom. Czy mogę coś z tego sensownego sobie skraftować? W sumie mogę bombę. Skoro już się pozbyłem Mołotowa. Dobra. Sznurek, nie mam miejsca. O kurde. Fuck. Fuck. Dobra. Nie dla mnie na razie. O kurde. Drugi raz mnie to już wystraszyło. Okej, tu sobie otworzyłem drzwi od drugiej strony. Dobra. Drugi raz się nie dam nabrać tym razem. <laughs> Dobra, to chyba tyle na razie tutaj mam do zrobienia. Kurde. Powtórka z rozrywki.
It's like them youngsters we used to have at Beaumont, except there's no one to save the world before national anthem.
Przyszli koledzy.
Not that much lighter then.
You're dead. Ugh, move.
Aye, let's get the
Pięknie. Ciągnie karabin. Jestem pewien, czy tam siedzi typ, czy to... Nie, to szafka jakaś. Jakiś twardziel. No, mam dużo do shotguna.
Right, you!
Dobra. Jeszcze ktoś? Czy to była ostatnia, która przetrwała <laughs> ten wybuch? To się udało. Dobra, jestem blisko tego, to mógłbym bronię pozabierać i zanoś-, zanieść. Tylko to tak zrobię, że wyrzucę sobie to, co używam.
Pozbieram ich. Mam nadzieję, że nie znikną moje. Dobra. Przechowaj, przechowaj, przechowaj. Oj. Gdzie jest mój karabin? Bo go nie widzę. Zgubił się, czy go oddałem przypadkiem? No trudno. To zabieram ze skrzynki jeden. A, gdzie on jest? Tutaj. Teraz popsuje mi się przypisania. No i dobra. Dropy w tym regionie było. Casterfell. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery i siedem. Zobaczmy, dwadzieścia cztery i siedem. To gdzieś tu. osiemdziesiąt pięć. Całkiem blisko. Gdzieś na tym skrzyżowaniu. O. Tak. Tutaj, dobra. A inne rzeczy? Tutaj Matka Jago.
Zapasowe akumulatory. Mają druidzi. Dobra. Obrzeża wioski. Czy ja w tym domu byłem? Nie. Za ścianą to gdzieś jest. Zaraz tam wrócę. Tu w ogóle jakaś strażnica. Nic tu nie ma na razie. Kompletnie. W ogóle ktoś tu jest?
Maybe Smith is right. Perhaps we should just build a huge still and drink ourselves to death.
Żołnierz protokołu.
At least die.
Pytanie, czy oni mnie tutaj od razu zaatakują. Bo to jest poza miastem. Okej, zabarykadowane. Tu w środku to jest. Okej, to nie działa. Tam jest koleś.
Old Maggie's all right.
Też nie mogę wejść.
Those bean counters in War Office better have given her a war widow's pension by now, or I'll want to know why not.
Hello. Nie no, widzą mnie i mnie nie atakują. Ej, chłopie, nie masz co robić. Aż tak mam wywalone, że tu jestem. O kurde. Wypadł małe gnojki. Już kurde.
Widziałem, jak się zgliczowałeś, gnojku mały. Jeszcze za ścianą. Okej. Zjem sobie to puszkę od razu. Czy coś mogę skraftować? W ogóle, czy mogę jakąś fajną umiejętność sobie kupić? Cicha likwidacja. Może się przydać. Dobra. Drzwi otwarte. Tutaj te chłopy chyba byli, nie? Nie, tutaj jeszcze są szczury. Tu byli. Czy was obchodzi, że tu jestem? Nie no, no zauważyliby mnie już, w sensie już by się przyczepili. Nabój do pistoletu. Siema.
Hope Maggie's all right. Those bean counters in War Office better have given her a war widow's pension by now, or I'll want to know why not.
Hmm. Czyli tu nie jestem mile widziany. Okej.
Nie no, jak tutaj wyjdę, to pewnie mnie wykryje już. Prawda? Dobra, zobaczmy, co to znaczy i najwyżej czytam. Okej. W sumie na razie nic nie znaczy. Chyba że ta wieżyczka, którą tu widziałem, się uruchomi. Nie ma zasilania. Okej. Tutaj prądu na pewno. Znaczy, chyba że da się to rozwalić jakimś cudem. To gdzieś niżej? Albo brakuje mi czegoś, co pozwoliłoby mi to zrobić. Hmm. Kurde. Czekałem na to i tak się zląkłem. Kurde.
Jednak w końcu ktoś przyszedł się zainteresować tym, co robię.
Is that it? Did I scare him off?
Those War Office better have given her a war widow's pension by now.
No dobra.
Why not?
To zobaczmy. To poszedłbym tutaj drogą do tej, do tego dworku i zobaczył, co tam się dzieje. A później na ten znacznik. Ale to już następnym razem. Także pa pa.